Tłum członków Ważne dzisiaj dla Prawicy i subować się dwa tysiące dwunastym roku, rocznicę powstania w Polsce, rocznicę dekretu Lewicy, który można powiedzieć terenu państwa polskiego. Dziś pan Janusz Korwin-Mikke. Tłum członków Zbliżamy się, proszę Państwa, do hotelu Bristol, w którym odbędzie się konwent Nowej Prawicy. To po południu, po zakończeniu marszu.
Mam nadzieję, że niedługo w tym pałacu będzie występował pan Janusz Korwin. No, to było.
Uważam, że teraz, po dwudziestu latach rządów Nowej Prawicy,
Skupmy się na tym,
Żeby wygrać następne wybory i zmienić Polskę zgodnie z naszymi zasadami. Jeżeli tego nie zrobimy, to tylko będzie nasza wina. Dziękuję. Dzień dobry, szybciutko, żeby nie przeszkadzać. Moje nazwisko Grzegorz Sowa. Proszę Państwa, uważam, że teraz, po dwudziestu latach nieudolnych rządów różnych partii, mamy jedyną okazję i bardzo namacalną, żeby wreszcie zrobić w tym naszym kraju porządek. Jeżeli nie zrobimy tego porządku i nie doprowadzimy do tego kraju no do normalności, to tylko my sami będziemy temu winni, bo okazja jest, jest niebywała. Wszyscy, znaczy większość ludzi zaczyna patrzeć już w naszą stronę. Zaczyna patrzeć, że te rządy, które nami rządziły, rządziły nieudolnie, doprowadziły do kolosalnego zadłużenia, doprowadziły do tego, że emerytury są dziadowskie, że emerytury praktycznie mogą być niewypłacone, że służba zdrowia jest niewydolna. Czyli skupmy się na tym, żeby wygrać następne wybory i zmienić Polskę zgodnie z naszymi zasadami. Jeżeli tego nie zrobimy, to tylko będzie nasza wina. Dziękuję.
No moi drodzy, ja dziękuję bardzo za takie liczne zebranie. Słuchajcie, musimy wiedzieć jedną rzecz i musimy jedną rzecz uszanować. My w tym kraju zostajemy. To, co dziś słyszeliśmy na mszy, powinno nas podbudować, powinno nam pokazać, że coś się tutaj złego dzieje i powinno nas zagrzać do walki o to, żeby jednak to zmienić, żeby coś tutaj naprawić. Pokazać politykom, pokazać wszystkim, że nas należy szanować. My stąd nie uciekamy, my chcemy tutaj budować tę potęgę, my chcemy, żeby ten kraj był wielki, żeby ten kraj był wolny.
Wielka Polska suwerenna! Wielka su...
Wielka Polska suwerenna! Wielka Polska suwerenna! Wielka Polska suwerenna! Wielka Polska suwerenna! Wielka Polska!
Proszę Państwa, witam wszystkich, którzy przyjechali na nasz Marsz Suwerenności. Nie będę tłumaczył rzeczy banalnych. Wszyscy wiemy, że z każdym dniem, z każdym tygodniem nasza suwerenność jest ograniczana. Wydawane są kolejne rozporządzenia, jedne ważne, drugie mniej ważne, ale wszystkie ograniczają naszą wolność. Nie możemy już nawet obciąć ogona własnemu sznaucerowi. Nie możemy, proszę Państwa, nawet kupić normalnej żarówki, którą musimy szmuglować z wolnego świata, czyli z Białorusi. Jest to kompletna, jest to kompletna paranoja. Wyhodowaliśmy potwora. Wyhodowaliśmy potwora, który się rozrasta, jak rak. Pożera każdą naszą dodatkową godzinę pracy, która nie idzie na tworzenie dóbr, tylko idzie na utrzymanie kolejnych urzędników, na utrzymanie aparatu ucisku, który nie morduje, nie rabuje, tylko kradnie i kłamie. Na każdym kroku mamy kłamstwa, którym nas się karmi, że oto idziemy do jakiegoś wolnego rynku, Że oto idziemy w ogóle do wolności, że oto budujemy nową, świetlaną przyszłość. Ja jestem stary. Ja to już słyszałem pięćdziesiąt lat temu, jak szli do świetlanej przyszłości. Ja nawet wiedziałem, że my już za dwadzieścia pięć lat dogonimy Stany Zjednoczone. Ja już to słyszałem pięćdziesiąt lat temu, proszę Państwa. I teraz słyszę to samo. Może i dogonimy. Jak Obama się utrzyma w U S A, to może i dogonimy te Stany Zjednoczone. Ale, ale ja bym chciał, proszę Państwa, żeby cały świat się mógł rozwijać normalnie. Żeby ludzie mogli robić to, co uważają za słuszne, a nie to, co uważają za słuszne nasi właściciele. My chcemy obalić ustrój niewolniczy. Nam nie o to chodzi, naszym panem będzie Tusk, naszym panem będzie Kaczyński, <clears throat> panem będzie Miller, naszym panem będzie Pawlak, może Palikot, a może e, jeszcze pan Ziobro. Nam o to chodzi, żebyśmy mogli robić, co chcemy. Żebyśmy posłali dziecko do takiej szkoły, o takim programie, jaki my sobie wybierzemy, a nie jaki wybierze sobie jakiś minister oświaty czy innej pseudoedukacji. My chcemy, proszę Państwa, wydawać pieniądze, co my chcemy i jeść to, co chcemy. My mamy zaufanie naszych kobiet, że one umieją kupić na bazarze, co jest dla nas zdrowe i nie potrzebujemy ministra, który za ciężkie pieniądze to wszystko kontroluje. My wiemy, że my umiemy się obchodzić z własnymi pieniędzmi, z własnymi rodzinami, bo to my wiemy najlepiej, co jest dla nas dobre. I ta podstawowa zasada prawicy to jest: chcącemu nie dzieje się krzywda. Volenti non fit iniuria. Natomiast dzisiaj urzędnicy lepiej od nas wiedzą, co jest dla nas dobre. I my musimy wrócić do normalności.